Idziemy losować klasę broni i przechodzimy do gierki. Dobra, to losujemy, to już stare jest, to losujemy od początku i jest... Ka- y, ty masz oski zielone, ja mam niebieskie, ty masz zielone. A więc lecimy do gierki. Ja mam najlepsze bronie, w sumie ja gram dużo niebieskimi. Najłatwiej to wy macie, bo wy macie zielone. Co nie? Ej, jesteś tam? No.
Jestem, jestem.
Jakby co, możemy mieć bro- ja mogę mieć zielone albo szare bronie i je ulepszyć na przykład. Co nie? Ale z nich nie możemy korzystać, a więc wiesz. Dobra, gdzie lecimy? A jesteś tam, Christmas? Halo. Dobra, lecimy na to drzewo.
No co?
Lecimy na to drzewo. Tutaj.
Dobra. A mogę ja obok was polecieć?
Możesz. Ej, ale tu fajny klimat jest na tym drzewie mega. Nie mogę jej, tej broni używać.
Nie no.
To wezmę. Ej, masz tu broń. To mogę używać już.
Możesz, bo tobie wylosowane jest... Tobie wylosowano zielone.
Nie, mi niebieskie, tobie zielona.
Ja też. I ty.
Wam, wam dwóm zielona, a mi niebieskie dało. Typo tu tańczy. A nie, nie tańczy, ale ja nie mam jak go nawet zabić, bo ja nie mam niebieskiej broni. Mm.
A jakby co, leczenie się nie liczy, co nie? To chyba nie muszę wam mówić. Wiem, ale tak czy siak tego z nas nikt nie może, wiesz, użyć. Mm, dobra. Ja mogę go zabić, bo ja mam to. To ja się liczę jakby co jako broń. Dobra, on leży. Może miał niebieską broń. Po...
Kurde, ja mam niebieskie. Dobra, wezmę dla ciebie, Julek.
Leży. Dobra, dobrze. Może miał niebieską. Nie, no fioletową. Nie. To jest niebieska. Dobra, mam rakietnicę. A gdzie jest tamten typ? O, o, mam. Dzięki za te niebieskie bronie. Tu i to. Trzymaj. A nie, tobie to niepotrzebne. Nie, to tobie jest. To bierz. Bierz, ja tego nie mogę.
Kurde. Kurde, już mam dla ciebie dwie rzeczy, a dla mnie ani jednej.
Ja tu mam dla siebie już dużo rzeczy. A gdzie ty poleciałeś?
Dobra.
A, ty tam poleciałeś.
Ja poleciałem obok was.
Jakby co, tutaj są dużo rzeczy jest. O, ja się uleczę.
Już mam dla ciebie R P G A, Julek.
Oj, a ja mam R P G jakby co.
A. A masz taki pistolet szybkostrzelny?
A masz ammo? Nie, masz tu pompę, mo- możesz sobie ulepszyć ją. A ja jej nie lubię. Jak...
<gasps> Wiesz co, to ja zamiast tego R P G A sobie wezmę pompę dźwigniówę.
O, ja snajpę biorę. Chodź, rzucam to, żeby nas uleczyć.
Chwila, czekajcie na mnie.
Nie, dobra, już zrzuciłem to, sorry.
Dobra, w sumie to ja mam nadal dość sporo.
Oski, trzymaj aptekę. To mi się przyda. Ta broń jakby co jest twoja. Dla ciebie. O. Idziemy szukać... Ma, o, mgiełka. To se ją weź. Masz tu D M R-a. Mm, potki we-, albo ja wezmę. Bo ja, weź potki, jakby co możesz brać.
Dobra, powiedzcie, jakbyście znaleźli zieloną tą e, dźwigniówę. Znaczy nie dźwigniówę, tylko e, strażnika. O, dzięki.
A wiesz, jaką ja mam pompę? Mam pierwszaka zielonego.
Jaką? Ja, ja, nie, ja mam.
Ja mam tą pompę. Ja mam tą pompę taka, ona jest tak beznadziejna, ona w ogóle celować nie umie. Nią się nie da celować. Może umieć może, ale...
Nie, tylko ją wziąłem dla, tylko ją wziąłem dla Julka, bo on tam ma niebieskie, co nie?
Ale co wziąłeś?
No taką szybkostrzelną broń.
Zaznacz mi ją.
Zaraz, no to muszę zejść na dół.
Tu.
O, ja wezmę ją, bo ja ją mega lubię.
No.
Chyba wiedziałeś.
Mitycznych nie można, jak nie masz mitycznej, to nie możesz.
No.
A nie, zaraz można? Ej, można mityczne. Ej, nie, chyba można mityczne, te, można tego mityka.
Nie. Nie, nie można.
Serio?
No. Masz tu ktoś. A nie, tego nie.
Ale wcześniej robiliśmy, że mityka można, dobra.
No ale teraz nie ma. Ej, typy się restartują. Ja już mam całe...
No właśnie widzę. O kurde, a nie, to kurczak.
Oni... Ja idę do, z nich ze snajpie. Tam polas. Na stacjach. Kurde, on się jakoś by tepnął, mi się tak wydawało. Jakby się tepnął. Traf dostał, ale ja mam loła.
Dobra, idę.
Erpek, uciekaj stamtąd.
Ojej.
Leży, zabity. Jeszcze jeden tu gdzieś był.
Dobra, ja mam biga, to się uleczę, bo mi zabraliście.
On jest na dole, tutaj. Leży. Macie tu, ale wam zazdroszczę tego.
Ale co?
No, dźwigniowy. Ej, ma tu ktoś, ma ktoś jakieś leczenie? Ej, nie chodźcie tutaj na to, na to.
Nie. Ej, mo, ej, ja to biorę, to biorę sobie, ja.
Ej, chodźcie na te. Chodź, Oski.
Ja już mam, ja już mam pula.
Ale Oski, chodź. Chodź, Oski. Tutaj.
Ej, jakby to, to powiedzcie, jak mi znajdziecie młota zielonego, bo to się ewoluuje i wtedy ten. I wtedy nie będę już później tym grać nie będę mógł.
Ej, mam biga. No wiem i dlatego to jest słabe. Mi się też ewoluuje broń, bo ja też to mam. Jako jedyną pompę mam. A więc wiesz co, ja mam przewalone. W sumie ty też masz. Tego nie. To chcę.
E, Julek.
Co? Co? Dobra, zostało jeszcze oprócz nas, nie wiem, nie chcę, trzydzieści osiem osób.
Ej, idziecie, bo ja odjeżdżam już.
To czekaj na nas. Wsiadaj, my w to wsiadamy.
Dobra, ja będę o tu, w tym domku, co zaznaczyłem. Ej, typy są.
Ej, nie jedziemy tym autem, bo to lepsze moje, dawaj. Ono ma dużo paliwa. Jadę do ciebie, jak masz typów.
W sensie nie, że mnie atakują, ale widzę, że są.
Dobra, to musimy ich pokonać. A jak będziecie widzieć...
Mam młota, mam młota, mam młota.
A jakbyście Widzieli. Ej, typy tutaj! Oni nas już atakują.
Mówiłem, że są.
Dobra, tu on maloła. Gdzie on polazł?
Dobra, moment, bo ja mu dużo strasznie zadałem.
On maloła. Leżysz.
Ja mu zadałem sto osiem, więc on nie, jakby był już dead.
No ja mu też dużo zadałem. Ale tego nie możecie.
Bo ja mam tą, bo ja noszę, bo ja teraz noszę.
Masz tu tego. Masz tu broń, co ci zaznaczyłem.
Ej, typy, typy, typy gdzieś chodzą.
Dobra, ale ci zaznaczyłem tego, yy, co ty chciałeś? Młota.
Dobra, idę do tego kurczaka.
Chciałeś młota, to ci tu zaznaczyłem młota.
Ja już mam, ja już mam, znalazłem zielonego.
To lepsze. Ej, jakbyś...
Ale nie, leczenie się, ale leczenie się nie liczy.
Ej, mogę biga? Nie, leczenie się nie liczy. Możesz leczenie podnieść, ale mogę tego biga? Jak chcesz, to... Albo ty se użyj. Ja będę od grzybów się leczył.
Nie, to się nie liczy, to jest jedzonko, więc to się nie liczy.
Wszystko, wszystko się liczy oprócz mm, leczenia.
Gdzie? Widzę i widzę, idę do niego.
Typy, widzę ich.
Dobra, powaliłem jednego.
Ale tam jest jeszcze jeden.
Tak, widzę, idę do niego.
Dostał stówę. Ej, mam pierwszy, mam tego, mam dźwigniówę, no i pięknie. Dobra, ja już nie mam żadnej broni, co się sama ulepsza.
O, dzięki, ja to potrzebuję, bo ja zbieram te ma- mini.
Minisy?
No, ja zbieram minisy.
Ja też zbieram minisy.
Ej, dawajcie do strefy.
No, daleko ona nie jest, ale lepiej pójść. Ja idę się... Ej, bo ja mam sto sześćdziesiąt dziewięć H P miałem, ale już mam więcej, bo się uleczyłem. Ej, daj mi tego grzyba, please, bo ja chcę się uleczyć.
To sobie weź, ja nie potrzebuję.
Bo myślałem, że do niego idziesz, tak wyglądało. Dobra, spleszę mam. Ej, masz tu minisy, zaznaczyłem ci.
Ej, jakby ktoś chciał... A nie, bo to jest fioletowe. A egzotyki też się liczą.
Snajpa, ale pewnie nie ma rzeczy. Nie, egzotyki się nie liczą.
Nie, no bo są w tym kole. Są w tym kole, więc się liczą.
No ale na razie ich jeszcze nie wydropiliśmy. Daj, bo ja spleszę zbieram.
No. Ej, bo ja masz tutaj wejść se siorborybę.
Nie.
Ktoś chyba... A nie, już nie potrzebujecie.
Ale lepiej zawsze wziąć. Idę tu kupić leczonko.
Nie, harpun jest do kitu. Moment, zwiększę sobie czułość myszki, bo mam...
Mm.
Dobra, idź.
Dobra, ja już mam lepszy ten czułość.
Okej, bo ty to w myszce sobie zmieniłeś, tak?
Nie, bo w ustawieniach F miałem, że obie rzeczy miałem na dwa procent.
To miałeś małe.
No.
Jak ty tam wlazłeś?
Normalnie trzeba ten, ten robić. Ten taki, o, właśnie.
Ej, dobra, do strefy, bo blisko.
No. Dobra, idę.
Ja mam już levelka niebieskiego, a więc...
O, a ja mam typa, a ja mam, znaczy nie typa, tylko kurczaka tego. Co jest najbardziej wnerwiającym stworzeniem na świecie.
Zombie. Ja idę tam, bo ktoś tam ma drzewko. Tam jest drzewko.
No ja też po to idę. Ja też zobaczmy, czy to ma chwasty.
Jak ma niebieskie.
Bo jak nie ma, ej, bo jak nie ma i jest puste, to to znaczy, że już zabrał.
Ej, ma chwasty, ale będzie albo jest fioletowe. To nam niepotrzebne. Ale ammo się... Nie no, legendarny jest.
Legendarne są. O kurde.
Ale wiesz, że tak czy siak nie możemy tego brać.
Ale tak czy siak leczonko z tego można i tak dalej.
Patrz, chłopie. Ale zazdroszczę levelka. Ale nie możemy tego podnieść.
No właśnie, ej, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Leczonko sobie wejście jakieś.
Ja mam leczonko.
Tego.
Ja mam splesze.
Dobra.
Dobra, idziemy.
Ja wezmę medyk, ja wezmę medek, mgiełkę. Dobra, lecimy do strefy.
Do strefy. Oprócz nas zostało dziewięć typów, czyli trzy teamy.
No dobra.
Dobra, ale tak, żeby nas nie widzieli, się ruszamy.
No.
Typy?
Gdzie?
Tam. Były, bo słyszałem strzelaninkę.
Zaznacz. No nie mów, że tam, tylko zaznacz.
W tamtą stronę byli.
A, dobra.
A ja już nie wiem, gdzie oni są, bo słyszałem tylko na, dla głuchoniemych.
No dobra. Dobra.
Widziałem.
Ale takie, że wystrzeliwywanie?
Teraz tam! Tam, tam są. Też typy, ale to tylko na głuchoniemym słyszę, a więc wiesz.
Gdzie?
Dobra, dwa teamy oprócz nas. Mm, ale na razie to my szukamy typów.
No. Ale oni nawalają.
Tam są.
O kurde, ej, R P G walą.
Ja też im walę. Chyba nie trafiłem.
Dobra, idę tam do nich.
Nie idź, bo dedniesz. Nie idź. Ign- nie idź.
Idę, nie dednę. Ja tu spoko jestem nawet graczem.
Ej, to chodź, Oski, podjeżdżamy ich.
Dawaj, podjeżdżajcie, pomóżcie mi lepiej tutaj.
Ej, dobra, oni jadą na koniu.
Czekaj na mnie.
Dobra, wiecie co?
R P G we mnie walnął.
Jednak nie jestem aż taki dobry.
Leży. On dostał stówę. Atakuj go, on ma loa.
Dobra, dałem mu sto.
Ja mu też dałem sto.
O kurde.
Mówiłem, nie podjeżdżaj ich.
Ojeju, bo myślałem, że za mną idziecie, a nie się kampicie na nich.
No, ale ty, Jezu. Mówiłem. Oski, lecisz. Weź moją kartę.
Chodź tu!
Dobra, lecimy.